Beata Ziółkowska-Senków, witamy Państwa z Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji w Świdnicy i zgodnie z zapowiedzią zapraszam Państwa na rozmowę z jej nowym prezesem, panem Tomaszem Kurzawą. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, zapowiedział pan ambitne plany odnowy taboru. Proszę o tym opowiedzieć. Co dzieje się w pierwszych dniach pana prezesury w M P K?
No w pierwszych dniach, jak w każdej firmie, tak, trzeba przejąć obowiązki, ale y, zgodnie z tym, co zapowiedziałem y, zarówno Radzie Nadzorczej, jak i właścicielom, y, mamy, przewidujemy y, plan rozwoju spółki i on w dużej mierze oparty jest o właśnie podejście, nowe podejście do inwestycji odtworzeniowych w zakresie taboru mm, spółki. I to jest jakby najważniejsze w tej chwili zadanie, mając na względzie to, że pieniędzy bywa wiele, ale też tylko w określonym czasie. Chodzi tu między innymi
Powiedzmy, panie prezesie, o jakichś konkretach. Jak pan to widzi? Ile samochodów w najbliższym czasie moglibyśmy zakupić? Za jakie pieniądze i jak, na jakich, jakimi etapami miałoby to się odbywać?
o konkretnych liczbach będzie można powiedzieć oczywiście za jakiś czas. W tej chwili mogę powiedzieć o przybliżonych. One w dużej mierze wynikają również na przykład ze zintegrowanego programu transportu publicznego dla aglomeracji wałbrzyskiej. Tam mniej więcej tak są wskazane już również jakieś liczebności, które wynikają z wcześniej podjętych analiz. No i tu można powiedzieć, że rok dwa tysiące siedemnasty to jest około ośmiu nowych autobusów i dwa tysiące dziewiętnasty około też ośmiu nowych autobusów. Jednak mamy jeszcze, patrząc w tym czasie, rok dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, czyli najbliższy ten rok, który nas interesuje. No tutaj myślę o mm, zakupie, zakupie lub ewentualnie innej formie pozyskania taboru w postaci trzech, czterech autobusów nowych i tylko nowych.
Proszę mi powiedzieć, jaki mamy w tej chwili tabor?
No, tabor na szczęście dzięki ostatniemu zakupowi w ramach środków unijnych, gdzie osiemdziesiąt pięć procent otrzymaliśmy ze środków unijnych, czyli zakupu rok temu ośmiu autobusów Solaris, mieszkańcy już je dobrze znają, jeżdżą od ponad roku. Gdyby nie ten zakup, to rzeczywiście sytuacja wyglądałaby nie najciekawiej. My musimy sprostać przede wszystkim jednemu zadaniu. Tabor nie może być starszy z założenia niż dziesięć lat, średnia taboru, średnia wieku taboru. I no, był niedawno ten taki okres, że rzeczywiście oscylowaliśmy około tych dziesięciu lat i to była taka walka troszeczkę o przetrwanie z roku na rok. W tej chwili wychodząc jakby do przodu, tak, ponieważ już poprawiło się po tych ośmiu nowych Solarisach y, kupionych rok temu, gdy wejdziemy jakby w ten W ten tryb, tak, no to nie będziemy musieli się absolutnie o te sprawy martwić, a to co najważniejsze, nowe, komfortowe y, warunki zarówno dla kierowców, tak, no bo to o tym trzeba też y, pamiętać, ale to co najważniejsze, mm, wysoka jakość y, świadczeń, tak, dla, dla naszych pasażerów y, miasta Świdnica i gminy.
To ile mamy w tej chwili autobusów?
Na dzień dzisiejszy jest czterdzieści pojazdów, z czego tak naprawdę dwadzieścia pięć to są te pojazdy główne do tej działalności jakby podstawowej. Mamy jedenaście pojazdów rezerwowych. No one są niezbędne, jak coś się oczywiście wydarzy tym, tym pojazdom podstawowym. Te, które są właśnie na warsztacie, jak też słyszymy, tak, remontowane, coś tam poprawiane. Yy, czyli te dwadzieścia pięć, jedenaście, trzydzieści sześć pojazdów i cztery dodatkowo na tak zwane cele, yy, można powiedzieć, turystyczne, tak, ogólnie rzecz ujmując, czyli to są związane również z przewozami wynajmowanymi dla ludzi, tak, na, na, na potrzeby okolicznościowe, ale jak również też przewozy szkolne.
A docelowo ten tabor po odnowieniu, po zakupie tych nowych, o czym było przed chwilą, ile zakłada sztuk autobusów?
No, cały problem polega na tym, że nie potrzeba w takiej firmie jak tutaj nawet tych czterdziestu pojazdów, o których w tej chwili była mowa. Weźmy na przykład taki Wałbrzych, tak, gdzie ilość wozokilometrów przejechanych w ciągu roku jest dwuipółkrotnie wyższa. I tam jednocześnie teren jest o wiele bardziej rozległy niż tutaj, na naszym, na naszym tutaj w mieście Świdnica i, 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 i w gminie Świdnica i Marcinowice. I tam jest obsługiwanych przez pięćdziesiąt pięć pojazdów, czyli dwa i pół raza więcej. Tak? No, my mamy czterdzieści pojazdów, więc już tylko tak pokrótce licząc, zapewne w zupełności tutaj wystarczy, jeśli będziemy mówić o nowych pojazdach i, i nowym tra- transportem będziemy tutaj obsługiwać mieszkańców, to powiedzmy liczebność nie przekraczająca trzydzieści może być wystarczająca.
I czy to porównanie jest w takim razie zapowiedzią ewentualnych zmian, jakie chciałby pan wprowadzić?
No tak, jak najbardziej. No, o tym właśnie jest mowa, że jeśli mamy na dobrą sprawę ileś pojazdów, które no, są już wiekowe, tak, mają po osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat, tak naprawdę one w dużej mierze nie jeżdżą. No, no są taką rezerwą, ale tak naprawdę ona w dużej mierze bardziej zaspokaja teoretycznie spółkę, ale, ale gdy trzeba, to, to i tak jest jakiś tam określony problem. W związku z powyższym no, najzwyczajniej w życiu te, te zapowiedzi, no to są zapowiedzi kupna nowego, konkretnego yy, sprzętu.
Czy w związku z tym linie dzisiaj y, kursujące będą utrzymane?
Oczywiście, no to jest jakby podstawa, że aktualne linie, to jest na dobrą sprawę w dużej mierze sprawa organizatora świadczeń. Tym organizatorem jest gmina i gminy przyległe. My jesteśmy operatorem, tak? Ale też z rozmów Na etapie jakby tej wejścia mojego do tej spółki, oczywiście rozmawialiśmy również o oczekiwaniach poszczególnych gmin. Takie oczekiwanie na pewno jest ze strony gminy wiejskiej, tak? I w związku z powyższym będziemy z całą pewnością starali się wyjść naprzeciw oczekiwaniom, ale to będzie wyjście związane również z takim sensem ekonomicznym, tak? Musimy znaleźć sens ekonomiczny, żeby zaspokoić ten sens, te, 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 tą, tą potrzebę społeczną. Aczkolwiek nie ma tu problemu, bo widzimy ileś możliwości po stronie rzeczywiście znalezienia tego sensu ekonomicznego, więc w najbliższym czasie podejrzewam tak jak najbardziej.
Ilu pracowników zatrudnia M P K i jaka liczba z nich to kierowcy?
No, M P K zatrudnia prawie setkę pracowników, z czego ponad połowa są to kierowcy. Można powiedzieć serce, dusza, tak, tej firmy.
Jak rozumiem, kierowcy są dobrze opłacani, bo gdyby tak nie było, poszliby gdzie indziej.
No z tym bywa różnie, tak? Można powiedzieć, nie są najgorzej, jak się porówna z, powiedzmy, firmami okolicznymi. Niemniej jednak to są naprawdę wynagrodzenia bardzo niskie, tak? I to jest kwestia, że mamy co chwilę ten postęp technologiczny. Auto dzisiaj to nie jest tylko autem, gdzie się łapie za kierownicę i się jedzie, to jest tego sprzętu całe mnóstwo, więc to jest, można powiedzieć, w pewien, w pewien sposób operator już w tej chwili bardzo poważnego, specjalistycznego pojazdu. A taki operator powinien być wynagradzany. Żeby ściągnąć dobrych fachowców, no, trzeba tutaj rzeczywiście pracować nad tym, by, by poprawić no, wynagrodzenia. Wiadomym jest, że to jest zawsze ciężka i trudna sprawa dla każdej spółki, ale też widzimy tutaj możliwości w tym zakresie i będziemy starali się tutaj ze związkami zawodowymi znaleźć takie porozumienie, by było satysfakcjonujące obie strony.
Ceny biletów czy ulegną zmianie w najbliższym czasie, bo zaczyna padać deszcz, to chyba będziemy powoli kończyć tę rozmowę.
Ceny biletów są istotne, ale nie aż tak do końca istotne dla operatora, czyli dla nas, ponieważ większość przychodów tak naprawdę mamy z, z tytułu umowy, którą zawarliśmy z gminą w ramach porozumienia międzygminnego i tam właściwie mamy tak gro przychodów około osiemdziesiąt pięć procent przychodów, piętnaście procent pozostałe tak to, to, to są te środki pozyskiwane z, rzeczywiście z, od mieszkańców kupujących bilety. To być może nie jest kwestia wprost ceny, o których dziś mówimy, strefa taka, międzystrefowej i tak dalej. Wchodzimy w nowy czas zintegrowanego programu transportu publicznego i tu coraz częściej są takie zamysły stworzenia tak zwanych biletów zintegrowanych, tak? Taki, taki zintegrowany, pełen bilet, tak? Który dawałby możliwość i jazdy tu, i jazdy w Wałbrzychu, i jazdy pomiędzy miastami, więc to będzie kwestia porozumień wielu samorządów w ramach tej aglomeracji. Po to właśnie ta aglomeracja jest, żeby to łatwiej te, te kwestie można było rozwiązać. No i w którymś momencie oczywiście operatorów realizujących na ich rzecz yy, usługę transportową.
Jakim budżetem dysponujecie w skali roku, w skali miesiąca?
Nasz budżet roczny no to jest około piętnastu milionów łącznie złotych, tak? Łączne przychody to są w granicach, w granicach piętnastu milionów. Teraz rok dwa tysiące piętnasty jest trochę więcej, ponieważ akurat Świebodzice są tym miejscem, które doszły do nas, ale jak słyszymy na chwilę, także tylko w tym roku prawdopodobnie będziemy mieć Świebodzice. Będziemy zabiegać oczywiście, by ewentualnie przekonać pana burmistrza, że możemy również świadczyć dalej te usługi.
No to jak to wygląda w skali miesiąca?
W skali miesiąca, no to jak podzielimy te piętnaście milionów, mamy tam milion z grosikiem. No generalnie nam w ramach tych środków, które, które, które pozyskujemy, jesteśmy w stanie rzeczywiście wygospodarować pewne kwoty na inwestycje. Wiadomym jest, że im bardziej będzie nowy sprzęt, tym większa będzie amortyzacja, więc będzie trudniej o ten ostateczny wynik finansowy netto, ale z punktu widzenia fin- wynik finansowy plus amortyzacja, czyli ten typowy przepływ pieniądza, tak, będzie z całą pewnością coraz większy. W związku z powyższym właśnie idea tego, by maksymalizować środki pozyskiwane w ramach amortyzacji, tak, środki z amortyzacji, by właśnie przeznaczać na zakup nowego sprzętu, nie starego, bo tylko można podać przykład. Ostatnie trzy neoplany, które zostały kupione, to są pojazdy dziewięcioletnie, tak? I one mają, że tak powiem, odświeżyć tabor, tak? Nadać jakby y, y, zarówno odmłodzić, ale zarówno też od strony technologicznej y, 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 tutaj pokazać, że, że, że jest dobry transport i dobrym się jeździ. No a średnia wieku po zakupie tych Solarisów w ramach środków unijnych była siedem lat. Więc należałoby sobie zadać pytanie, no jakie to jest odmładzanie, jak się za chwilę kupuje dziewięcioletnie. Na pewno to rozwiązało ileś problemów, bo nie da się ukryć, że y, potrzebne były, ale no pytanie, czy, czy, czy właśnie, tak, trzeba kupować stary sprzęt, czy, czy nowy? Moja ocena i moja opinia jest taka, że trzeba nowy.
Panie prezesie, pewnie będziemy jeszcze nie raz rozmawiać o tym, co dzieje się w M P K, a tymczasem dziękuję panu za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, gościem programu był pan Tomasz Kurzawa, nowy prezes M P K, a my byliśmy gośćmi w tej spółce miasta. Dziękuję, do widzenia.